Naszym gościem jest pan profesor Leszek Balcerowicz. Witam serdecznie, panie profesorze.
Dzień dobry Państwu.
Mam wrażenie, że w kręgach tak zwanych decyzyjnych jest trochę takiej ulgi, że w Unii Europejskiej sytuacja będzie się powoli stabilizowała, bo Europejski Bank Centralny, bo jest pokazana determinacja, by zachować strefę euro w obecnym kształcie, a z drugiej strony mamy ulice miast hiszpańskich, ulice miast greckich. Gdzie my dzisiaj jesteśmy? Gdzie jest dzisiaj strefa euro?
Jeżeli sytuacja stabilizuje się tam, gdzie rządy i społeczeństwa szybciej usuwają choroby ekonomiczne, znaczy reformują się. Stabilizuje się szybciej w Irlandii na przykład, czy w Portugalii niż w Grecji. Czyli ta stabilizacja nie jest dziełem dodruku pieniądza przez Europejski Bank Centralny, tylko procesu naprawczego w poszczególnych krajach. A co do tego dodruku pieniądza, to proszę zauważyć, jak długo trwały pozytywne efekty w postaci obniżenia się rentowności obligacji hiszpańskich i włoskich. Od ogłoszenia ostatniej inicjatywy europejskiej. Jak długo? 3 dni. A poprzednio Europejski Bank Centralny stworzył 1 bilion, tak? Bo to się powie, bilion euro, które odpożyczył po niskich stopach procentowych bankom komercyjnym, a te z kolei, zwłaszcza we Włoszech i w Hiszpanii, kupiły obligacje.
Obligacji.
Jak długo trwały obniżone stopy procentowe? Kilka tygodni. Więc my mamy dowody empiryczne, że taka polityka dodruku pieniądza, aby kupować obligacje, nie daje trwałych efektów, a co gorsza, może osłabiać bodźce do właściwego leczenia. Proszę zauważyć, czym zajmuje się premier Rajoy w Hiszpanii. Między innymi tym, że spotyka się z socjalistą Hollande'em i wspólnie wydają komunikat, który naciska na Europejski Bank Centralny, żeby drukował więcej pieniędzy. Czyli wejście na tą ścieżkę nie prowadzi do trwałych rozwiązań problemów, a prowadzi do upolitycznienia Europejskiego Banku Centralnego, jak widać.
A gdzie jest ten kraj, w którym prowadzi się w tej chwili w Europie właściwą politykę gospodarczą?
Bułgaria. To jest, przypominam, kraje nadbałtyckie.
Jakie narzędzia?
To są kraje, zwłaszcza nadbałtyckie, które wpadły w bardzo głęboką recesję, spadek gospodarki więcej niż 10%, bo miały bardzo duży boom kredytowy. Otóż we wszystkich tych krajach, plus Bułgaria, wprowadzono radykalne ograniczenia wydatków, wprowadzono, gdzie było potrzeba, reformy rozluźniające rynek pracy. Skutek? Wzrost wraca, a premierzy w 4 tych krajach, Litwa, Estonia, Łotwa i Bułgaria, zostali ponownie wybrani lub utrzymali się przy władzy. To jest jeden z dowodów empirycznych na błędność popularnej w Polsce tezy, że nie można reformować, bo się przegra wybory.
Kolejne wybory.
W pewnych sytuacjach, kiedy z braku reform problemy narastają, przegra się właśnie z tego powodu wybory, że się odkłada reformy. I to jest moja prognoza ostrzegawcza dla obecnej koalicji.
Słyszymy, że będzie tak zwane drugie expose premiera Donalda Tuska. Czego pan by oczekiwał? Jakie zapowiedzi byłyby właściwe i realne?
Po pierwsze, moim zdaniem to jest bardzo złe PR, jeżeli się tam podwyższa oczekiwania, bo najbardziej prawdopodobny rezultat takiego PR-u to jest rozczarowanie. Po drugie, to nie potrzeba odkrywać Ameryki. Jest ileś raportów, czy OECD, czy Funduszu Walutowego, czy EBOR-u, czy organizacji pozarządowych jak FOR, które zawierają moim zdaniem właśnie komplet potrzebnych kroków. Problem tylko w tym, żeby nareszcie i w interesie Polski, i w interesie własnym politycznym nie czekać wprowadzeniu tego w życie. Dla przykładu, my mamy nieuchronny proces starzenia się polskiego społeczeństwa, czyli liczba osób w wieku produkcyjnym będzie spadać bez przeciwdziałania. Dobrze, że wprowadzono wydłużenie wieku emerytalnego, szkoda, że to jest tak długi okres dla kobiet, ale oprócz tego, dlaczego mamy tylu młodych ludzi bez pracy? Dlaczego mamy absolwentów z jednej strony, którzy nie mają pracy, z drugiej strony mamy deficyty, braki ludzi z właściwym wykształceniem? Są niedopasowania edukacyjne. A MEN, jeśli w ogóle ma istnieć, to może by wreszcie przekazywał rodzicom i młodzieży informacje, po jakim fakultetach jest szansa na znalezienie pracy. Za rządów PiS-u uchwalono jedną z najbardziej szkodliwych ustaw, która przewiduje, że płaca minimalna ma dojść do 50% średniej. I to jest realizowane. To jest pozbawianie części młodzieży pracy. I Grecy to robili. Dorobili się wielkiego bezrobocia wśród młodych i potem drastycznie ograniczyli płacę minimalną. Dlaczego obecna koalicja to robi? Jest cała masa takich pytań. Dlaczego mamy święte krowy, to znaczy grupy zawodowe, które dostają 100% zasiłku chorobowego? Dlaczego? Czy potrzeba wielkiej odwagi, żeby tą nienormalną, patologiczną sytuację znieść? No i oczywiście tam, gdzie się uzyskuje 100% zasiłku chorobowego, więcej się choruje. Czyli jest cała masa rzeczy, które trzeba usunąć, nie czekając na to, aż kryzys wymusi te reformy.
Mhm. A widzi pan taką determinację w Polsce? Na przykład u ministra finansów.
Znaczy, pan się specjalizuje w pytaniach retorycznych, <laughs> a mówiąc poważniej, trudno mi powiedzieć, co tam jest w środku w głowie ministra finansów. Mogę tylko oceniać na podstawie zapowiedzi rządowych i tego, co rząd do tej pory robi. No i opinię, jaką mam na podstawie tej obserwacji, no przed chwilą opinię starałem się przedstawić.
Brał pan udział tutaj w Sopocie w debacie prowadzonej przez prezesa PZU. Czy pana zdaniem takie firmy jak PZU powinny nadal znajdować się w orbicie państwa, czyli w orbicie polityków?
No, byliśmy świadkami bardzo odważnej i trafnej odpowiedzi samego prezesa na pytanie, czy co by było, gdyby PZU było prywatne. No, była odpowiedź, żeby to nie zaszkodziło tej firmie. Generalnie w Polsce prywatyzacja jest realizowana wolno, ze względu na to,
To pan też miał w tym swój udział, tak można oceniać, z perspektywy czasu, no z perspektywy dwudziestu paru lat
że jest realizowana wolno, ale udział w czym?
w odpowiedzialności za procesy prywatyzacyjne.
No tak, tylko trzeba każdego oceniać po tym, czy wykonał 100%, czy nie. Oczywiście, że ja dążyłem, żeby była szybciej, natomiast nie zajmowałem się bezpośrednio, ale chcę powiedzieć jedno może. W tych rządach, w których uczestniczyłem, a szczególnie w ostatnich, to jest rząd AWS Unii Wolności, mieliśmy wyjątkowo odważnego człowieka, Emila Wąsacza, za którego rządów kadencji prywatyzacja przyspieszyła. Jest absolutnym skandalem, że ten właśnie człowiek pada ofiarą prokuratury. I nie można się, to jest to jeden z takich jaskrawych przypadków niesprawiedliwości w wymiarze sprawiedliwości.
Czyli pan by prywatyzował PZU i takie firmy jakby bez, nie patrząc na warunki rynkowe, nie patrząc na to, co na giełdach, jaka jest koniunktura.
Z tego nie wynika, że w każdym przypadku na siłę. Natomiast strategia musi być jasna, prawda? Odpolitycznianie gospodarki. Bo przecież własność, chyba że ktoś wierzy w dobrego pana w postaci tego, że politycy są dobrym panem i im więcej polityki, tym lepiej, no ale to będzie jawnie fałszywa wiara przecież, socjalizm to jaskrawo sfalsyfikował, ale co więcej, na zachodzie Europy po II wojnie światowej były pewne enklawy własności publicznej. Dochodziło to do 20%. Wypróbowano wszystkie reformy w ramach sektora publicznego, wszystkie okazały się fiaskiem i wreszcie doszli do wniosku, że jedyną reformą przedsiębiorstw publicznych jest ich prywatyzacja. Zaczęła to pani Thatcher, ale największa prywatyzacja była we Francji. Po obłędnym ruchu Mitterranda, prezydenta z początku lat 80., który znacjonalizował część gospodarki, to wywołało ogromne zamieszanie i musiał prywatyzować. Drugi kraj, jeżeli chodzi o zakres prywatyzacji, to są Włochy, bo Włochy po Mussolinim, który, przypominam, był socjalistą początkowo, zanim stał się faszystą, miały duży sektor państwowy. Czyli nie ma żadnego dowodu empirycznego, wbrew temu, co głoszą teraz różni ekonomiści, włącznie z doradcami premiera, że utrzymywanie sporego sektora państwowego, czyli upolitycznionego, wychodzi na zdrowie gospodarki. Nie, jest płaszczyzną nepotyzmu, czy to partyjnego, czy to rodzinno-towarzyskiego. I
I wychodzi nam na złe.
jest tak, że daje możliwości uprawiania ulubionego sposobu władzy, władza przez telefon.
To my znamy to z czasu. Przy czym chcę powiedzieć tak, że problem nie istnieje tylko na szczeblu centralnym. On jest bardzo powszechny na szczeblu lokalnym. Spółki miejskie i tak dalej. I tu warto by, żeby poszczególne środowiska w gminach, miastach się zaktywizowały i patrzyły wreszcie tej władzy na ręce.
My też jako media będziemy to robić.
Absolutnie.
Panie profesorze, serdecznie dziękuję za rozmowę.
Świetnie. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Nasz gość, profesor Leszek Balcerowicz.